Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring it up. No, she doesn't mind.
Witajcie, jestem Pawcio, to jest kolejny odcinek naszych przygód. W dzisiejszym odcinku, nie wiem, może zrobimy coś do, no, do Thaumcraftu albo z E E dwa, nie wiem, jakiś mieczek czy coś takiego. Pierw zobaczymy o pięć tysięcy Klein Star. Zobaczymy. Jeden z użytkowników napisał mi, żeby naładować Klein Stara od razu, wrzuc-, żebym wrzucił złoto, o, byłem trochę na wyprawie, żebym wrzucił złoto, nie? Y, obok. Y, no i tak, próbowałem wrzucić tam złoto, ale jednak to nie pomagało, gdyż, sami zobaczcie, mm, biorę złoto, Klein Stara mam przy sobie. I powstaje coś takiego, y, że wyrzuca mi, zresztą sami zobaczcie pierw, wrzucam to tu, a złoto, czekajcie, złoto w sadowie, a złoto po prostu, o, wychodzi. A Klein Star jest dalej nie naładowany, więc nie wiem, o co chodzi. No i tak, y, między odcinkami byłem na krótkiej wyprawie po jaskiniach dalej wygenerowanych niż tutaj jestem. Y, no i trochę żelaza się udało zdobyć. Trochę złota, jak sami widzicie. Trochę węgla. Y, sobie nie. No i co najważniejsze, y, trochę tych kryształów. To tak, kolejne stare bierzemy. Yy, weźmiemy, zobaczymy, może ja mam diament. Dwa. I jeden blok. Czy możemy coś zrobić? Mm, tu mamy Eternalist Fuel. Yy, zacząłem zbierać sobie, żeby móc zrobić czarną materię. Yy, tak, prawie możemy zrobić. Może teraz jeszcze coś zrobimy. Weźmiemy to. Yy, to tu. Zbieramy, zbieramy. Narzędzia. Mm, to. I tak, Transmutation Table. Zmieniłem to, że można trzymać i robić, patrzcie sami. Tak, widzicie? No i tak, czekajcie, to schowamy. Mamy wszystko? Wszystko jest. Wkładamy to. Rozszczepimy to tak. Nie to, nie to, nie to. I tak robimy cały czas. Ale wstawimy to tu i tu będzie chyba. O tak. Będzie lepiej, dobra. Gdy to już zrobimy, będziemy robić następne te węgl. Węgle. Węgl. Dobra, węgl. Będziemy robić lepsze te węgle. Węgiel. Węgiel będziemy lepsze robić, dobra. No i tak, mi się wydaje, że zrobimy dzisiaj e, czarną materię.
I co z tego? Mm, nie wiem, zobaczymy, co można z czarną materią, chociaż jedną zrobić. I zobaczymy, co będzie dalej. Gdyż chciałem, gdybym zrobił sobie czarną materię, bym mógł ją zduplikować. To trochę tego by zeszło. Zobaczymy, co można z tym, z tym zrobić. Podzielimy to. siedem. No, trochę mało będzie. Więc chyba dzisiaj tego nie zrobiłem. Ale to nic. Między odcinkami to zbieram trochę i będzie dobrze. Eee, jeszcze tutaj dokładam. No i tak. Eee, jeszcze w magazynie mam trochę tego, więc może się uda. Eee, co jeszcze mogę zrobić? No. No dobra. Eee, kamień filozoficzny i raz, dwa. Tak, osiem. I mogę zrobić dwa takie. Już mamy cztery. Yy, więc no, jeszcze brakuje połowy. Tutaj odłożymy to. Yy, co, co ja jeszcze chciałem? Yy, to. Zobaczymy, co, na co można stać, na co nas stać, gdy mamy takie cudo. Założymy może to jeszcze. Nam tak za bardzo niepotrzebne. To tylko dla sprawdzenia. Block of Diamonds, Klein Star, złoto, trochę tych itemów. No i co my tu mamy? Na pewno to jest, na pewno Klein Star jest. Chociaż nie wiem, ile to może to dużo kosztować. No około siedemdziesięciu. No to rozłożymy może sztabki złota. osiemdziesiąt osiem. Byśmy wzięli sobie to albo to. Tylko że diament, nie, by nie starczyło. Po prostu to, samo to kosztuje tyle. By został, nie wiem, jeden diament. Albo dwa nawet. Tylko dwa diamenty byśmy zarobili. Więc na razie nic nie zrobimy. No i tak, nie wiem ile minut już minęło, ale chciałbym dzisiaj się zająć takim czymś jak na przykład, o, tutaj mamy trochę strzał, więc chyba będziecie wiedzieć, o co chodzi. Polowaniem na te kryształy. To jeszcze, to, czyli to można wziąć. Dobra, to się jakoś jeszcze poukłada. Tu, tutaj bread, ale to trochę weźmiemy jeszcze, o dziesięć można wziąć. Dobra, to odłożymy. To też na razie tak na odwal. Z diamentami nie będziemy chodzić ze złotem. O tak, słychać już. Yy, dobra. Więc sobie to włożymy. Zjemy jeszcze coś. Idziemy. Yy, tak. No i mam nadzieję, że dzisiaj będzie taki żywszy odcinek.
No. Puch. Dobra. I znowu to. Trzeba poszukać więcej takich. Ym, jeszcze dorzucę do tego może kawałek polowania wcześniejszego, bo mam nagrane. Mi się może fajnie to wygląda, albo wykorzystam to do czegoś innego. U, tu coś jest. Coś w, w ziemi jest? To jest jakaś jaskinia? Dobra, nie wiem. Coś tu na pewno jest. Ten zachód się robi. Słońca. Trzeba wracać. Tylko wstanie znowu dzień, prześpimy się i będziemy dalej szukać tych kryształów. Bo bardzo chciałbym mieć ten wis kryształ, który powinien być w jaskiniach, ale nie mogłem znaleźć. Znalazłem jakiś Eternalist, tak? Eternalist. Ziemny, jak tak. I tutaj można, nie wiem, sobie gdzieś dojść drzewo. To jest ten. O, tysiąc dwieście już. O, już jeden jest na powierzchni. Dobra, można się przespać. Jest dosyć krótki, tak mi się wydaje, odcinek. Zaraz zobaczymy, co to jest. Wejdziemy na nasz balkon. Może teraz skorzystamy. Tak to piekło. No i co? Nie widzę go. Nie, to w dół, w dół, w tą stronę było. Aj, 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 aj. Znalazłem, wiem co to jest. To jest nasz szkor-, szkorpion. Dobra. Tam mamy bis kryształ. I gdzie on jest? Dobra, nie ma. I kabum. Kabum. Gdzie to jest? Dobra. Może dropnie bis, bis kryształ. Kryształ. Nie. Vaporeon jakiś. Chciałbym dropnąć właśnie bis kryształ. Dlatego, że on jest bardzo potrzebny do kociołka i innych takich spraw. Nie uciekaj! Ale tu jest gdzieś inne. Uch. Dawaj. I kawałek tego. No to mi się nie, bardzo nie podoba. O, ale tam jest trochę tego, czy...
O, już zaczęło się kręcić w bani. Nie wiem, co tam jest w tej wodzie. A tu płaszczki inne takie. A ja szukam tego latającego, tak żeby brzydko powiem, główienka. I w tamtym kierunku znajdziemy. No, trzeba go zabić. Się rzuca taki chlasz. Dobra. I szukamy dalej. I muszę... Przejdę w końcu na wersję jeden dwa pięć. Po jakim czasie to ja sam nie wiem. Ale dobra. Nie widzę więcej tych kryształów, więc trzeba się rozejrzeć. O, dobra. Jeden się... Jeden się lata tu. Może go ustrzelimy? O, chodź, chodź, chodź. Puch. I znowu kawałek. No i... O no. Tak, nie spamujemy, tylko klikamy. Ząbek. I nie wiem, po co mi jego ząbek. Yy, już dziesiąty level mamy. Fajnie by zrobić ten, ten stół do enchantowania. Może zrobimy to w kolejnym odcinku. Ale o, farma nasza wyginęła. Nie mam ochoty, na razie nie mam czasu jej zrobić. Dobra, może zrobimy ten do enchantowania. Trochę poładowało się Klein Star. Można użyć ją. No tak, więc to schowamy na razie to. I artefakty aż cztery. Klein Stara mamy tu. Weźmiemy to. I trans... No dobra. Y, Mamy to i mamy to. Y, Zobaczymy, czy da się... Z... Oj, no, no, no. Klein Stara wziąć. Diament? No nie. Mobius Fuel. Mm. Bym to wziął, ale to na razie nie. Może coś dorzucę innego. Nie, to już nie wiem, Klein Star, tylko czekajcie chwilę. Dorzucę, nie wiem, może złota. Nie wiem, co tu mówię, żelazo to słabe jest. Hmm, może złoto jedno i narzędzie jakieś, nie wiem, maska wyniszczona i co? Może buty i co? Co, co z tego otrzymamy? Nie, nie to. Dobra. E, mamy to. Maska. O, już jest diament jeden. I chyba drugiego nie będzie. A potrzebny jeszcze nam obsydian. Dobra, jeden diament jest. I obsydian można wyciągnąć. Dwa. Trzy.
Dobra. Mamy to i to. Na razie zobaczymy ile. E, chociaż że dwa potrzebne są diamenty, a mamy jeszcze to. Dobra. Wyciągamy raz, dwa. I książkę, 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 książkę. Mamy trzcinę cukrową? E, chyba nie. Chociaż zobaczymy, mamy papier. Papier mamy pięć. Trzy. Jedna książka będzie. Tak, tak, tak. Nie, tak, tak, tak. Książka. I to się robiło tak. Dobra, tak, czy dobrze pamiętam? Tak, mamy Enchant Table. Gdzie go postawimy? Na dole, czy tutaj gdzieś jakiś tak? Chyba na dole. Tak, i to już końcówka tego odcinka. O, może tutaj zrobimy na razie. Obstawi się go tym książkami będzie. To co tu możemy zenchantować? Łuk C trzy. Power jeden, dobra. Się na pewno to przyda. Oto cześć, czołem, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.